A dzisiaj Garrett Ace Apex. Bardzo ciekawe urządzenie, które znacie bardzo dobrze już z moich filmów. Wielokrotnie widzieliście je w terenie, w trakcie poszukiwań. Chodziłem z tym urządzeniem, miałem okazję przez wiele miesięcy je potestować. Wiele osób też chciałoby się dowiedzieć, co wybrać w tej kategorii cenowej. Jak wiemy, najtańsza wersja bez słuchawek kosztuje dwa tysiące dwieście złotych. Wersja ze słuchawkami bezprzewodowymi M S trzy kosztuje dwa tysiące sześćset złotych. Więc nie jest to łatwy wybór, zwłaszcza że na rynku jest dużo innych producentów konkurencyjnych, których ceny są jednak nieco niższe niż Garretta Apexa. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Garrett Ace Apex to jest przede wszystkim urządzenie, które jest wieloczęstotliwościowe. I to jest pierwsza przewaga tego wykrywacza nad innymi urządzeniami. On będzie świetnie działał na słonej plaży, mimo że ta elektronika jest tylko deszczoodporna, to żeśmy sprawdzili i to się w deszczu rzeczywiście sprawdza i w śniegu, i w ciężkich warunkach przy minusowej temperaturze jest ok, to tutaj woda się nie dostaje do środka. Natomiast całego już go nie zanurzycie. To jest pewna wada, ale to jest linia Ace. Będzie później pewnie jakaś wersja A T Pro wieloczęstotliwościowa. Co daje nam ta wieloczęstotliwość? Jak, jak to rozumieć? Jak tego używać? Po, o co w tym chodzi? Dlaczego producent zdecydował się na takie rozwiązanie? To rozwiązanie jest o tyle fajne, że to urządzenie jest piekielnie stabilne w różnych warunkach. Czyli na słonej plaży będzie bardzo fajnie na mokrym piasku pracowało, także w wodzie będzie fajnie stabilnie pracowało, ale także też na polach, na których jest duża ilość koksu, żelaza e, i nawozów. To urządzenie całkiem znośnie będzie sobie radziło w porównaniu do innych urządzeń. To jest pierwsza zaleta, o której trzeba pamiętać. Jeśli macie takie warunki, to jest to urządzenie dla Was. Kolejną rzeczą jest taka możliwość w stosunku do innych producentów, że w tym urządzeniu można wybrać sobie częstotliwość pracy. Czyli jeśli nie chcemy pracować w trybie wieloczęstotliwościowym, wybieramy sobie jedną dowolną, na przykład pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia kiloherców, w zależności od tego, czego będziemy szukali, czy dużego żelaza, czy będziemy szukali jakichś drobniejszych rzeczy. Pierwsza sprawa, to jest typowy drobnicowiec, to nie jest urządzenie do szukania militarki, I do tego to urządzenie się nie nadaje. Można próbować, ale oczywiście z miernym efektem. Jakoś będzie to działało, ale jest to umowne. Czyli szukacie drobnicy, monet, jakichś takich artefaktów, reliktów. Do tego Ace Apex został stworzony. To jest pierwsza rzecz i o, o tym powinniśmy porozmawiać od razu. Druga sprawa jest możliwość wybrania e, pracy na, w tak zwanym trybie M S, czyli w dużym zasoleniu. E, I to dodatkowo uspokaja wykrywacz. Czyli jeżeli jesteście na słonej plaży, Bałtyckie morze nie jest mocno zasolone, pamiętajcie o tym, ale są takie miejsca, gdzie będzie się dawało to we znaki z innymi urządzeniami, które są urządzeniami V L F i mają tylko jedną częstotliwość pracy. Tamte urządzenia będą niestabilne, zwłaszcza w wodzie czy na mokrym piasku. To urządzenie będzie naprawdę dawało sobie radę i nie będzie miało z tym większego problemu. Także jeśli chodzi o plażę, o takie warunki, to jest to super rozwiązanie. Ten tryb M S po prostu działa i uspokaja to urządzenie. Także na jakichś polach, które są bardzo mocno podsypane nawozami, to się także przyda. E, jaka jest jeszcze przewaga, bo on jest droższym urządzeniem. Jakość wykonania, tak jak mówiłem w wielu odcinkach, naprawdę jakość wykonania, e, którą zrobił Garrett, jest naprawdę na, na ultra wysokim poziomie i ten wykrywacz jest warty swojej ceny przez jakość wykonania. To jest, to jest pierwsza sprawa. Jeśli ktoś chodził z kanarkiem, e, czyli z żółtą serią Ace, jest przyzwyczajony do tych wszystkich klawiszy i nauka tego urządzenia będzie mu po prostu, będzie dla niego bardzo prosta. On chwila, moment się nauczy i opanuje. Dla innych ludzi, którzy nie mieli z tym urządzeniem do czynienia, to urządzenie też jest bajecznie proste w obsłudze. Wystarczy dosłownie dwadzieścia trzydzieści minut, żeby zrozumieć, o co chodzi. Kolejna rzecz. Słuchawki bezprzewodowe. To jest kwestia gustu. Ktoś, jeżeli ma pieniądze, warto wziąć słuchawki. A, ale fajną jest rzeczą, że te słuchawki pracują jeszcze z różnymi nadajnikami Garretta, bezprzewodowymi odbiornikami. Można użyć je po prostu do pinpointera, do innych zastosowań. Tak jak powiedziałem, jest nadajnik, odbiornik. Garrett produkuje takie rozwiązanie i te słuchawki będą działały. Ale weźmy na bok słuchawki. Co jeszcze jest fajnego? Przede wszystkim audio. Tu jest pięć tonów i te tony są naprawdę wreszcie poprawione i wreszcie bardzo fajne i świetnie działają w terenie. Nie będziecie kopali z tym urządzeniem kapsli na plaży i także w terenie, dlatego że jest Iron Audio i to Iron Audio powoduje, że wiecie, że to jest kapsel. Super sprawa, nie we wszystkich urządzeniach, nie, nawet w droższych, nie jest to takie oczywiste. Także to jest spore ułatwienie pod tym względem. No i masa. tysiąc sto siedemdziesiąt gramów to jest naprawdę bardzo lekkie urządzenie. Akumulator starcza na te dziesięć godzin albo więcej, trzynaście czternaście w terenie. Więc uważam, że to urządzenie zostało naprawdę pod tym względem dość dopracowane. Powiedziałem, mankamentem jest cena na polskim rynku i w ogóle, bo jest nieco droższe od konkurencji, jednak te parę stów różnicy dla pewnych osób będzie jednak w jakiś sposób zniechęcająco działało. Ale naprawdę, jeśli ktoś chce kupić pierwszy wykrywacz, chce mieć dobre wykonanie, wieloczęstotliwościowe, nowoczesne urządzenie, wygodne, ergonomiczne, lekkie, łatwo można je złożyć do plecaka. To jest klasyczna sztyca oczywiście, nie żaden high-tech, no ale za te pieniądze to też trudno oczekiwać e, jakichś rewelacyjnych rozwiązań, rewolucyjnych po prostu. To jest to dobry wybór i dobre rozwiązanie, żeby tego Garretta Ace Apexa po prostu sobie nabyć.
Oczywiście zostawiam to waszemu sumieniu, waszym budżetom domowym, no bo musicie sami zdecydować. A, ale pod względem technologii to jest naprawdę fajna maszyna, fajnie działająca. Nie ma co demonizować, to nie jest urządzenie, jeśli chodzi o osiągi, które jest piekielnie głębokie, ale też nie popadajmy w skrajność. Ja tutaj słyszałem różne opinie, że to jest strasznie płytkie urządzenie. Ja nie odczułem przez parę miesięcy, żeby to urządzenie w jakimkolwiek stopniu ustępowało innym. Chodziliśmy z Mariuszem z Wistą X i sprawdzaliśmy na zmianę sygnały i nie było takiej sytuacji, żeby Apex nam tego sygnału nie pokazał. Oczywiście, jeśli chodzi o takie krańcowe zastosowanie, gdzie będziemy mieli na przykład monetę na czterdziestu centymetrach, no to dobry analog sobie z tym poradzi, Apex pewnie już nie będzie sygnalizował i to jest normalna rzecz, ale pamiętajcie, moi drodzy, o jednej sprawie. Większość tych fantów to jest pięć do dwudziestu centymetrów. Dopiero jeśli mamy konkretne miejsce, które jest przechodzone, które szukamy od lat i ono produkuje jakieś fanty, wtedy nam jest potrzebny porządny po prostu, profesjonalny sprzęt, ale to jest zupełnie inna kategoria wartości i zupełnie inna marka, inny model w tym wypadku. To jest urządzenie podstawowe i to zadanie w stu procentach spełnia. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Piszcie pod tym filmem, co o tym sądzicie, jakie filmy chcielibyście kolejne obejrzeć i do usłyszenia, moi drodzy. Wszystkiego dobrego.